Tradycją w Akademii Weltona jest być najlepszym. Honor to godność i wypełnienie powinności. Dyscyplina to nasz obowiązek. Doskonałość to rezultat ciężkiej pracy. To klucz do sukcesu.
Tradycja, honor, dyscyplina, doskonałość.
O kapitanie, mój kapitanie! Nasza pełna lęku podróż dobiegła końca. Okręt pokonał każdą nawałnicę. O kapitanie, mój kapitanie! Powstań i posłuchaj dzwonów. Tobie wiwatuje ten rozkołysany tłum. Moje ramię pod twoją głowę to ten sam sen, który śniłeś. Nie piszemy i czytamy poezji, bo jest miła. Piszemy i czytamy ją, bo jesteśmy ludźmi. Poezja, piękno, romans, miłość to wartości, dla których żyjemy.
Keating, kapitan drużyny piłkarskiej, kandydat do Cambridge, człowiek zdolny do wszystkiego, stwarza kłopoty. Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Co jest?
Umiecie dochować tajemnicy?
Pewnie. Pewnie.
Zbieraliśmy się przy starej grocie i czytaliśmy na głos wiersze.
Rwijcie pąki swoich róż, póki jeszcze możecie, bo czas uleci, choć starym swym wiekiem. Kwiat, co dziś uśmiechem się ukłoni, umrze jutro w waszej dłoni.
O życie! Odpowiedz, że tu jesteś, że istnieje życie i tożsamość, że sztuka trwa i także ty dopisać możesz wers.
Tak targa mną jasne pragnienie, twe ciało światło oplata. Tak trudno mi wyprzeć się ciebie, bo miłość mi nie pozwala.
Jesteśmy tym, czym jesteśmy. Zły los, a może zły czas osłabił w sercu ogień, co łączył niegdyś nas, lecz wzmocnił naszą wolę. I teraz dobrze wiemy, że trzeba szukać, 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 bez względu na to, co znajdziemy.
Ciągle powinniśmy zmuszać się do patrzenia na świat z innej perspektywy. Stąd wszystko wygląda inaczej. Nie zgub w sobie piękna, jakie ma każdy człowiek.
Zostanę aktorem. Odkąd pamiętam, zawsze chciałem to zrobić. Jeżeli dzisiaj dość będę szczęśliwy, że spod języka wężów wyjdę zdrowy, niedługo utwór przyniesiem wam nowy, albo na zawsze puk kłamcą zostanie.
Ja wezmę.
Z głębi nocy, która mnie otula, czarnej jak tunelu między biegunami mrok, chcę dziękować Bogom wszelkim za mej duszy nieprzezwyciężoną moc. Ruszajmy, przyjaciele. Wcale nie jest za późno, by szukać świata ze snów. A planów mam tak wiele, od choćby przepłynąć horyzont wszerz, potem wzdłuż. Nie ma już w nas tej mocy, która za dawnych lat umiała wstrząsnąć niebem, poruszyć cały świat. Jesteśmy tym, czym jesteśmy. Zły los, a może zły czas osłabił w sercu ogień, co łączył niegdyś nas, lecz wzmocnił naszą wolę i teraz dobrze wiemy, że trzeba szukać, szukać, szukać bez względu na to, co znajdziemy.
Kapitanie, mój kapitanie! Kapitanie, mój kapitanie!
O kapitanie, mój kapitanie, nasza pełna lęku podróż dobiegła końca.